Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj mamy piątek. Piątek, dzień Wagarowicza. Dajcie znać, czy byliście w szkole. Dzisiaj w szkole było 6 osób, ale dzisiaj dosyć wcześnie kończyliśmy. Dzisiaj idziemy też na zakupy, a jutro urodzinki i powiem wam, że jakieś stylówki poszukam, bo jakieś spódniczki albo spodenek. Zobaczymy spódniczkę, spodenek. Drodzy, ja właśnie teraz wróciłam do domu i uwaga, dzisiaj tutaj powstał przepis na... Teraz piszcie w komentarzach, na jaką czekoladę. Szybko piszcie, a ja wam pokazuję. Mamy polską czekoladę. Jest jedna rzecz, której nie lubię. Właśnie tutaj na dzień tak naprawdę taki jakby masa na sernik, ale tu jest jedna rzecz. Tutaj, o proszę. O, dobra. Białą czekoladę wzięłam i zobaczymy, sobie tak się prezentuje. A akurat jest bez rodzynki. Szczerze, to smakuje takie te batoniki serowe. Powiem wam, że dobre. I dobrze trafiłam na kawałek bez rodzynek. Dajcie znać, czy wy lubicie rodzynki. Myślę, że polska czekolada pasuje. My teraz zaraz idziemy.
A jak myślicie, skąd nazwa Polska? Piszcie w komentarzach.
No, myślę, że się domyślicie, czemu polska czekolada. A moi drodzy, piękne słoneczko akurat świeci. Jestem w połowie zakupów, w sensie, wiecie, kupuję właśnie outfit na jutro na urodziny. Przede mną właśnie idzie teta. Kupiłam już spódniczkę, takie spodenki jedne. Teraz jeszcze do tego sklepu śladnego wracam. Zobacz, taki naszyjnik i kolczyki. Przed chwilą kupiłam właśnie tą czekoladę 100%. Jestem ciekawa, jak ona będzie smakowała. Zobaczymy sobie, przetestujemy w domu. Dzisiaj, moi drodzy, będzie teścik i jeszcze na drogę dostałam moje ulubione cukiereczki. Też właśnie gorzka czekolada 60%.
Ale z tego były 100-gramowe?
No nie wiem, ale tu właśnie teraz jest 50.
Nie, z tego chyba nie.
Matko, za niedługo, słuchajcie, kupimy i będzie 10 gramów czekolada.
No ale wiesz, albo może wiesz czemu zrobili taką, bo to jednak jest gorzka i ona jest faktycznie, wiesz, taka...
No właśnie.
No ale dobra, to...
No ta będzie już stuprocentowa, jeszcze nigdy nie jadłam.
No właśnie. Bo to jest 100% kakao. No jestem ciekawy, jak będzie smakowała. Nigdy nie miałem...
Dobra, teraz zrobimy sobie haul zakupowy. Co kupiłam? Jutro wam, to zobaczycie moją tę spódniczkę spodenki, które będę jutro miała ubrane. Jutro ja planuję ubrać, a teraz wam pokażę, co jeszcze innego kupiłam. Do tego jeszcze kupiłam, uwaga, taką, po prostu też taki, wiecie, też na co dzień taki czerwony, chciałam powiedzieć. Czerwony taki t-shirt, moi drodzy. Taki zwykły, najzwyklejszy. Takie dwa naszyjniki piękne. Tutaj, moi drodzy, właśnie mamy pomarańczkę i serduszko. Tutaj mam takie serduszko, kółeczko, serduszko i kółeczko. I do tego Jeszcze wzięłam takie czerwone, takie klamry. One są po prostu przepiękne. Ja też mam takie białe. Dziś też jedną miałam na sobie, potem ją ściągłam. Tą dużą miałam. Kupiłam sobie, uwaga, jest takie bubble tea. To jest dragon fruit, smoczy owoc i brzoskwinia. Ale oprócz tego jeszcze uwaga, kupiłam, to jest przepyszne. Jezu, ja to kocham. Jak ja to się zobaczyłam w tym sklepie, ja pamiętam, że jak byłam młodsza, to ja to jadłam i to są takie te puddingi. Ja to kochałam. To było moje przepyszne. I ja sobie się przypomniałam o tym i naprawdę sobie musiałam kupić. Ale teraz na pewno sobie na wizji zrobimy test, uwaga, czekolady. Tutaj właśnie mam, co wiecie, te moje cukierki, 60% kakao. A teraz, moi drodzy, 100% czekolada. Test tej gorzkiej czekolady i ona w ogóle ma 50 gramów. Normalnie chyba mają 90, czasami nawet 100. Więc to mnie zszokowało, że to jest tylko 50. Ale jestem ciekawa, jak będzie smakowała. To, o, to się otwiera. Nie wiem, powiem, że byłam tylko ciekawa. Sprawdziłam kiedyś, wiecie, jest taka właśnie czekolada, wiecie, że ma 100% kakao, a jest. Wow. Ale jak ona pachnie. Dobra, trudno ci rozwaliło. Ale to jest nieważne. Jakie ona ma małe kosteczki. Jak ona jest cienka. Naprawdę, ale wow, jaka ładna. Dobra. Weźmiemy sobie jedna na spróbowanie. Dobra, trochę krzywa. Ja jestem ciekawa. Powiem wam, że wiecie, ja lubię gorzką czekoladę. Nawet 90% jeszcze do mnie jest git. To szczerze, to 100%. Powiem wam, no, ciekawe jest skosztować taką czekoladę, ale drugi raz na pewno jej nie kupię. Czekolada 100% zaliczona. Teścik. W skali od 1 do 10 dałabym 5 i najgorzej i najlepiej. Moi drodzy, dzisiaj mamy sobotę, dzisiaj jest imprezka i gotowa. Czy powiem wam, że dzisiaj muszę sobie poprawić potem ten makijaż, nie, on jakiś dzisiaj dziwnie wyszedł, nie wiem, tak jak zawsze go robię. Powiem wam, właśnie wczoraj kupiłam sobie naszyjniki, oto są te i tam ja wam pokażę klamrę, bo sobie kupiłam, to muszę poprawić tego koczka. Ale ten makijaż coś jakiś faktycznie taki inny, nie wiem, tu mi coś takiego zrobiło, nie wiem, tak się skowało mi się. Teraz pokażę, jak wygląda moja fryzura. Ja teraz spróbuję na nowo czesać, chyba wiecie, zaraz inaczej też te włosy zepnę, bo one mnie już trochę wkurzają. Czekajcie. Tak, i powiem wam, ja totalnie, wiecie, wczoraj to wymyśliłam na szybko, bo nie miałam zamawiać. Jak wiecie, jak to ja. Taki auto jest spoko według mnie, tylko, nie wiem, coś te rzęsy, ale dobrze sobie wzięłam tusz, to przynajmniej go poprawię, bo dzisiaj nie użyłam mojej odżywki, tylko może tak wyglądają. Tam są te pompowane balony, a ja sobie teraz nagrałam, wiecie, unboxing takich laleczek. Jedna jest złota, a drugą jaką trafiłam, to możecie zobaczyć i na TikToku, i na Instagramie. Pojawią się, myślę, że można jutro dam.
No i to chyba zmontuję. Więc to teraz czekam na gości. Torcik już przyszedł przed chwilą. Tak się prezentuje już ścianka gotowa, 47. To jest solenizant.
Kto to ma tyle lat?
Tak, możemy razem z mamusią stanąć, bo
O, tak.
Ja nie staję, bo ja nie mam tyle lat.
razem jesteśmy równolatkami, żeby nie było.
No teraz tak.
Przez kilka miesięcy najbliższych tak, mamy tyle samolatek.
Zostawimy czwórkę i potem uzupełnimy inną cyfrę.
No.
Ale jaką? Pójdziemy do góry czy w dół?
No jak jesteśmy równolatkami, to chyba pójdziemy w górę.
No u mnie już czwórka, u mnie już w tym musi być 1 i 5 w tym roku. Czwórka już się nie przyda, w tamtym roku mogła się przydać. Ale co, taka ścianka, więc to teraz czekamy na gości. I tak jak wam mówiłam, torcik już przyszedł, więc czekamy... A nie.
A widziałaś go? Ja już go widziałam.
Tak, wiecie, tak kątem oka widziałam.
To jest tak zwany golas.
No, taki golas.
<laughs> Zobaczycie go.
Zobaczycie na pewno. Więc to czekamy na gości i widzimy.
I się bawimy.
I się bawimy, moi drodzy. Moi drodzy, że po imprezce wracamy do domu i powiem, że jest bardzo piękny widok na Katowice. Tak te wszystkie siodełka tam są w tle. Dzisiaj poniedziałek. Wracam do szkoły. Dzisiaj się okazało, miała być kartkówka z matematyki, z angielskiego i z fizyki sprawdzian i tylko była z angielskiego kartkówka, a teraz wiecie, już wracam, dzisiaj jeździmy. Takie mini zakupki. A no i co fajnie było w szkole, to właśnie jedziemy na wycieczkę do Katowic, dzisiaj do Pixel XL, to się tak nazywało. I muszę wziąć jeszcze dychę, bo tym trzeba się kupić, wiecie, skarpetki antypoślizgowe.
Takie jeszcze są buty i jeszcze takie żółte. Nie wiem, powiem, że...
A beżowe które?
No te takie.
No właśnie te.
Aha.
Tylko właśnie te są, wiadomo, są takie żywsze, ale nie wiem.
No ale te są białe.
Ale te są jakby inny kolor. Nie te same, to
No to są te
Nie, też takie.
jest takie kremowe.
same, bo są żółte, chociaż nie wiem.
Ale tam gdzieś wyglądały białe.
No, a teraz kremowe jakieś, bo to światło jest takie.
Nie wiem, powiem wam, ale też jest takie plus, że są chociaż teraz moje rozmiary.
Daj ci pomogę, no.
No. Nie wiem, to przymierzymy te buty, zobaczymy. I takich nie lubię, ale kolor w sensie jest ładny.
To też fajne.
No, kolor jest ładny. Chociaż też mają coś w sobie.
Teraz mam dylemat, które wziąć. Bo te są ładne, bo kolorowe, są takie trochę inne. To nie są takie, wiecie, jak tamte, co ja mam w domu.
No nie.
To są trochę inne. I nie, to jest dylemat. Czy kolorowe, czy takie stonowane wziąć? Nie, dajcie znać, które by wybrali na moim miejscu. Napiszcie kolorowe, czy trampki. Nie wiem, które bierzemy. Ale to myślę, że potem się dowiecie. Padł wybór na te buty, bo one są trochę inne, bo wiecie, te są... Tamte różowe są podobne do tych, które teraz mam, no trochę.
No bardzo są podobne, tylko kolor zamieniony.
A te są, wiecie, trochę inne, takie właśnie trampkowate. Są dobre, jak musiałam wziąć rozmiar o połowę mniejszy. Moi drodzy, właśnie to już dotarliśmy, Pixel. Tu są właśnie takie skarpetki. One są akurat antypoślizgowe, bardzo fajnym wzorkiem. O proszę, taki budzi. No i co, zakładamy i idziemy się bawić. I właśnie, moi drodzy, my też czekamy aktualnie na frytki. I nuggetsy sobie zamówiliśmy z dziewczynami. I co, i tak naprawdę koniec zabawy, ale powiem, że naprawdę było bardzo fajnie. Warto sobie przyjść, pobawiłyśmy się, pośmiałyśmy się, więc naprawdę bardzo fajne miejsce. I bardzo fajne są skarpetki takie, bo one mają wzorki takie, wiecie, buźki. Mamy środę. Dzisiaj był próbny z angielskiego, powiem wam, że to w ogóle był egzamin próbny z 2021 roku. W ogóle nie powiem wam, że zadanie 13 to mnie zmiotło z planszy dosłownie. Nie wiem.
No, aż tak.
Znaczy, tam wiecie, były tak naprawdę to jest tylko za 3 punkty, więc jakby no, ale nie wiem, ja totalnie tego nie, to było w sensie chyba, to jest chyba związane z gramatyką.
A to było słuchanie, czy gramatyka? Mhm.
Ja nie wiem, ja nie szczeniam tego, wiecie, jak tam było z tymi, to właśnie, to możecie zobaczyć właśnie w internecie. Próbny to był 2021 grudzień, to tam było to chyba z tymi, coś tam z parkiem, to po prostu ja tam napisałam, że will be, a tam miało być are.
No to możesz sobie sprawdzić.
No ale dobra, nieważne.
Dobra.
Jutro będzie polski, czyli Chyba najgorszy.
Super.
Dzisiaj w ogóle była kartkówka z matmy. Ja wam powiem, że jedną rzecz zmaściłam, bo jak jest wzór, bo dzisiaj akurat objętość granicy słupa, to jest wzór, wiecie, a na trójkąt to jest a razy h podzielić na 2 i napisałam tylko 2.
Nie napisałeś dwa?
Nie napisałam.
A razy H tylko.
No razy h, ja powiem, że zapomniałam o tym. Ale dobra, nieważne. Jeszcze była kartkówka z biologii.
O, to dzisiaj sporo przy egzaminie tego.
Tak, no jutro nic nie piszemy. W piątek mamy sprawdzian z fizyki, który jest przełożony właśnie z poniedziałku. I dzisiaj, moi drodzy, na obiad jest makaron, uwaga, Dolce Gabbana.
Wow, dzisiaj będziemy testować.
Więc taki makaron.
A na deser mam dla ciebie brownie.
Tak, brownie bananowy. Dzisiaj mamy czwartek, nie środę. I dzisiaj były próbne Polski. Powiem wam szczerze, że nie wiem czemu, ale ten temat przemówienia do mnie był trochę dziwny. Tam był Mały Książę, to było git, ale właśnie tam było takie dziwne, w sensie temat był przemówienia, że przyszłość w młodych osobach. Ja tam się odniosłam do Małego Księcia, tam do jednych z tych planet i jeszcze do Scrooge'a. Powiem, że tam po prostu taki freestyle wleciał. Ale myślę, że tak będzie lepiej niż na tym pierwszym, wiecie, na tym pierwszym próbnym. Jutro matma. Zobaczymy, jak to na matmie będzie. Chociaż nie, mam takie przeczucie, że może być trochę, ale trochę minimalnie lepiej. Akurat fajnie, że Mały Książę, chociaż lepiej ten Mały Książę by był, wiecie, na egzaminie już tym głównym, a nie na próbnym. Ale zobaczymy, no. Teraz mam taka rurka, to jest...
Ale to jest znane z internetu.
Ja właśnie go nie znam.
Nie znasz tych rurek? Ja to widziałem na internetach lata.
Nie. Jakoś takie rurki się nazywają chyba Alaska. To są lody o smaku śmietankowym.
No ja myślę, że to w ogóle krem jest, a to jest lód w środku. No ładna rurka.
Takiej no taka rurka z bitą po śmietaną to wygląda trochę.
No i to mi właśnie zmyliło.
Powiem, że to jest dobre.
A jak lody zwykłe smakuje?
No skosztuj se.
Nie, ja sobie potem skosztuję.
Ale nie wiem, czemu tu czuję kokos.
Może kokosowe są, ja nie wiem.
Ale to śmietankowe tu są. O, widzicie, śmietankowe. Czekajcie, o tutaj to jest. Nie no, powiem szczerze, że dobre nawet. Teścik rurki był, a jutro matematyka, zobaczymy, jak jutro będzie.